Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się w drugim, czy w drugim, Boże, w drugim epizodzie z misji Bubastis, ale w kolejnym odcinku z gry Pharaoh A New Era. No i dzisiaj będziemy kontynuować misję Bubastis. Jak już wspomniałem, jest to drugi epizod z tej misji. I zobaczymy, jak się to nasze miasto oczywiście rozwinie, prawda? Jak widzicie, potrzebujemy mnóstwo pracowników, ponieważ mamy bardzo dużo zakładów już zbudowanej, farm. Dlatego pracownicy będą absolutnie niezbędni. No i dzisiaj się tym oczywiście zajmiemy. Ale na starcie, widzu, chciałem Cię prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji, napisanie jakiegoś komentarza, żeby pomóc w rozwoju tego kanału. Na moment, kiedy nagrywam, jest nas 702, lecę po 1000, więc mam nadzieję, że z Waszą pomocą damy radę to zrobić. Naprawdę liczę na Waszą pomoc. Można również kanał wspierać poprzez opcję wspierania na YouTubie, bądź donaty na Tipply. Za wszystko mega ślicznie dziękuję. No i dobra. Dobra, od czego zaczynamy? No myślę, że zaraz zaczniemy budować dzielnicę numer 2, ale trzeba poczekać, aż troszkę pieniążków mi wjedzie na konto, bo na razie trochę tych pieniędzy nam brakuje, prawda? I będzie trzeba zrobić forty łucznicze, bo no z tym też jest problem. O, mamy pieniądze, dobra, a właśnie pieniądze się pojawiły, więc perfekcyjnie. Dobra. Gdzie ja planuję zrobić tą dzielnicę? No myślę, że tutaj gdzieś ją wepchniemy, nie? Nie byłoby to głupie. Jak to jest długie? To jest 18 kratek. No to mogłaby się zmieścić taka normalna dzielnica tutaj. No, mogłaby. Zrobimy tutaj. To jest 15, to jest 16. Czekajcie. Raz, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 6, 7, 8. Dobra, jest idealnie. Jest idealnie. Tutaj pawilon się zmieści nam na spokojnie. Zaraz się tym oczywiście zajmiemy. Tutaj zrobimy blokady. Tutaj też zrobimy blokady. I pawilon wcisnę tutaj. Ja... Czekajcie, bo no właśnie, bo tutaj mogę lekko tą drogę przesunąć i będzie się wszystko nam absolutnie zgadzać. Zrobimy ten oto sposób. Proszę bardzo. Tu będzie nasz pawilon. Muszę to jeszcze inaczej zrobić. Czekajcie. Muszę zrobić to tak. O! O! Teraz będzie dobrze. O, idealnie, dobra. Dobra, to blokada, no i pięknie. Dobra, lecimy z budową dzielnicy. Wiadomo, standardowo trochę domków na początek, ale nie będę spamował nimi też jakoś mocno, bo sobie rozbudujemy to oczywiście później, na miarę potrzeb. Dobra, gabinet, źródło wody musi być apteka, bo... Znaczy dentysta też od razu damy, apteka musi być, bo tutaj mamy bagna, kostnica od razu też, remiza, placówka... Nie mamy rezydencji tak by the way, ale ona nie jest w sumie konieczna, bo to jest misja pokojowa. A ja tylko w kampanii robię sobie za oszczędne pieniądze. Dobra, poborca podatkowy, sąd, Szkoła, bazary, oczywiście raz, dwa i trzy. Proszę nie kupować tego, proszę nie kupować tego. Właśnie, co wy kupujecie w tych bazarach? Zboże i dziczyznę. Okej, okej, okej. Czyli rybek nie i mięsa nie. Okej. Tu to samo oczywiście. I tu również. Żeby wszystko się trzymało przysłowiowej kupy, prawda? Dobra, mamy bazary, jeszcze świątynię. Bastet, Ozyrys i Ptah. Proszę bardzo. Dobra, jeszcze damy jakieś posążki może. <clears throat> Tak. O, no i oczywiście plac. Żeby mieli tutaj dosyć ładnie. Dobra, zostawmy to tak jak jest na razie. I poczekajmy na rozwój sytuacji, bo tutaj mnóstwo ludzi powinno się nam zmieścić. <laughs> Jak widzicie, dziczyzny nam nie brakuje, to samo papirusu, no brakować nam nie będzie raczej. Ile my możemy sprzedawać papirusu? Sprzedajemy powyżej zera, nie? Ile my możemy sprzedawać? 2,5 tysiąca chyba, nie? Tak, a mam ile zakładów? 7. Trochę mało, dobra, to robimy z 2 jeszcze. No, dobra, żeby wiecie, żeby był zapas też dla nas, nie? Taki stricte. Dobra, połączymy tu drogi. Czemu nie? Zrobimy takie fajne połączenie. No i dobra, zaraz nie powinno być problemów z brakującymi pracownikami, bo tutaj jak się ludzie powprowadzają, to będzie tych ludzi mnóstwo. Zróbmy fort trzeci, proszę bardzo. Niech nam się żołnierze rekrutują. Mamy dług, spokojnie, zaraz wyjdziemy na plus, o to się nie martwię. Nawet spory dług, ale już jak widzicie sytuacja się powoli zaczyna ogarniać. A, tu też mamy fort. O, okej. Okej. Spoko, my możemy robić łuki, nie? Tak, możemy. A czy możemy sprzedawać łuki? Nie. Nie, nie będzie można sprzedawać w ogóle. A, to pal licho, to pal licho. Przetwórnię miedzi też ogarniemy zaraz, wiecie? Ale muszę trochę na plus wyjść. Bo z tego małe zyski, ale zawsze jakieś będą. I myślę, że warto w to zainwestować. <clears throat> Dobra, płótno sprzedajemy powyżej 1100. Okej, czyli tak być powinno. Papier zrobimy, że powyżej 800 będziemy sprzedawać. Bronie później. Bronie później. W sumie zaraz już. Będziemy sprzedawać od razu, nie? Czy są jakieś datki, tak by the way? Nie. Czyli na razie musimy zbierać tylko granit na obeliski. Okej. No i <coughs> przepraszam. No i być może zbudujemy dzisiaj zoo. Bo jest w tej misji dostępne zoo, słuchajcie, także ciekawie. Na razie cały czas muszę czekać na pieniądze, bo jak widzicie, no jest bieda. Ale zaraz powinna się sytuacja trochę unormować. Dobra, dajmy tutaj dwa posągi. Czyli co? Nie mogę? Aha! Dobra, sorry. My bad, my bad. Czekaj, czekaj. Ziomki, ziomki, wy się tu trochę za bardzo rozpanoszyliście, wiecie? Ziomki nam się trochę rozpanoszyli tutaj.
Tak nie może być. O. No. Właśnie, czy my płacimy wyższe te płace? Nie, płacimy. No to dlaczego tutaj nie ma tych imigrantów? Nie wiem, przychodzą powoli. Okej. Bogowie w porządku. Zaraz będą dostawy lnu, więc będzie można trochę płótna przerobić. No, powoli populacja rośnie. Dobrze, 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 dobrze. Bardzo dobrze. Papirusu mamy już dużo, więc dodatkowe zakłady ogarnęły sprawę. Wycinka idzie, widzę, na całego tutaj chłopaków. Absolutnie. Że możemy z dwie chaty drwali potem dorobić. Chociaż nie wiem, czy ma to sens. Granie się zbiera. Dobra, jesteśmy na plusie znowu. Nie, pójdziemy w tą przerób broni, wiecie? Bo zawsze na 100 sztuk miedzi będziemy 35 monet do przodu, więc kurde, czemu nie? Tylko zobaczmy, jakie to są proporcje sprzedaży. 20, 40 sztuk możemy sprzedawać. O, 65 możemy bardzo dużo sprzedawać. No widzisz, no widzisz. A kupować ile możemy? 3000 miedzi. Okej, okej. Dobra, no to spoko. No to będziemy importować do 1600. Dobra, a sprzedawać będziemy absolutnie całą. Magazyn na to zrobimy tutaj. Zrobimy przetwórnię, myślę. Będzie magazyn na miedź i broń. Proszę bardzo. I 6 przetwórni broni. Weaponsmith, proszę bardzo. Dobra, a tu będzie nasza przetwórnia broni. Okej. A, jeszcze ten. Jeszcze placówkę i remizę, żeby nam się to nie spaliło, nie? O, proszę bardzo. Dobra, elegancko. Zawsze dodatkowe miejsca pracy jakieś. O, odległa bitwa. No dobra, no wyślemy coś tam. Mamy 3 jednostki, no to macie chłopaki. Coś tam mogę wysłać. Coś tam mogę wam wysłać. <clears throat> Dobra, dojechały. Są dostawy lnu. Tutaj w przetwórniach widzę lnu mają sporo. Bardzo dobrze. Będzie płótno. I na eksport, i dla nas. Będzie chyba cegły można robić, nie? Czy nie? Tak, mogę robić cegły. I cegły mogę sprzedawać, nie? A nie, nie mogę sprzedawać. No to po co mi cegły? A, no to na cholerę mi cegły. Nie wiem. Dobra, nie będziemy robić. Albo zrobimy dwie cegielnie takie dla picu. No, wiecie, może w razie co będzie jakieś zapotrzebowanie od kraju, może być. To zrobimy takie dwie cegielnie dla picu. Tutaj i damy tutaj magazyn na cegły. Żeby w razie zawsze jakieś coś w rezerwach mieć, nie? Jak w razie czego, na czarną godzinę, by jakieś cegiełki były. Tylko potrzebujemy więcej gliny. Potrzebujemy więcej gliny. A nie, tutaj mają w zapasie, widzę. Okej, okej, chyba dadzą radę. Najwyżej tutaj mogę jedną gliniankę postawić. O, bo tutaj nikomu nie będzie przeszkadzała. Proszę bardzo. Niech sobie jest. A nawet dwie. Dobra. Przynajmniej będą ludzie mieli co robić u nas w mieście. Dobra. Tutaj się domy powoli rozwijają. Nie brakuje nam im płótna jeszcze, z tego co widzę. O, już nie brakuje. No i pięknie. No, elegancko. Domy się rozwijają. Będzie można dzielnicę bogaczy niedługo robić. Miedź już dojechała? Tak, już tutaj przetwarzają. Super.
Dobra, zbudujmy kolejne forty. Proszę bardzo. I ostatni damy... Gdzie on tu wejdzie? O, tu wejdzie. Proszę bardzo. Tutaj niech sobie będą te forty. I gitara. Zboża macie dosyć. Tu nie macie zboża, tu macie mało. No z tym zbożem tak średnio widzę. Kurde, nie, trzeba więcej farm zrobić. Zdecydowanie. Dobra, idziemy w rozbudowę produkcji zboża. Zdecydowanie. Bo z tym jest, kurde, trochę krucho. A tak nie chcemy. Chcemy, żeby tego zboża było dużo. Wykorzystamy te tereny tutaj. Skoro są, to czemu nie? Chyba się zmieszczą. Dobra. Okej. No i kanał irygacyjny oczywiście się przyda. Jeśli tu jest żuraw wodny, nie ma. Ten magazyn jest na co? Na płótno, tak? <laughs> Trochę z dupy on tutaj jest. Dobra, tu zrobimy. Tutaj zrobimy. O, git. Też może być. Nie będzie za bardzo nikomu przeszkadzał przynajmniej. Dobra. Irrigation ditch oczywiście. Dobra, mamy dług, wiem, wiem. Spokojnie. Tym to ja się nie martwię. Tutaj irygacja. Proszę bardzo, proszę mi tutaj uprawiać pszenicę, bo my potrzebujemy jej dla naszych mieszkańców. Dobra. Zawsze kilka dodatkowych farm. Zawsze tutaj jeszcze można plantację rozbudować w razie czego, jak będzie potrzeba, nie? O, pierwsze, kolejne żniwa są. Fajno, 3 magazyny pełne, super. O, jakieś cegiełki zaczynają się zbierać, no i bardzo dobrze. O to właśnie chodziło, taki był zamysł. Broń już się zaczyna zbierać. A tu jest magazyn na broń? Czyli co? Tak. A tu na co jest magazyn? Okej. No dobra, no niech będzie, no to czemu nie? Nie przeszkadza mi w sumie. W sumie mi nie przeszkadza. Granit się nam powoli zbiera. Potrzebujemy go dużo, bo jeden obelisk potrzebuje 200, nie? Chyba. Tam, 200 bloków to jest bardzo dużo. No nic, no będzie trzeba poczekać troszkę. Dobra, no zaraz pójdziemy chyba w dzielnicę tych najbogatszych ludzi, nie? No bo tak właściwie tu nie ma co... O, wygrana bitwa, super. Tak właściwie tu nie ma za bardzo co robić w tym mieście. Budujmy kilka kapliczek. No bo tak, produkcję wszystkiego już praktycznie mamy. I to w naprawdę pokaźnych ilościach. Armię mamy. No taka spanko misja trochę, nie? Taka wam powiem, taka nie za ciekawa. Ale dobra. Zbudujemy dzielnicę bogatych, tylko najpierw rozbuduję jeszcze tą na maksa. Wepchnę jeszcze jakieś domy tutaj, bo jeszcze trochę się zmieści. Żeby już mieć taki komplet populacji, że tak powiem, wyciągnięty z tych dwóch dzielni. Proszę bardzo, tutaj damy jeszcze jakieś ogrody. Proszę, proszę bardzo, miejcie sobie, będzie fajnie kolorowo. No, elegancko. A dzielnicę bogaczy damy tutaj. Myślę, że tam miejsce będzie na to w porządku, ale najpierw, żeby było fajnie, potrzebujemy ryb, prawda? I jeszcze większej ilości pszenicy. Czy lnu starczy? No lnu wystarczy chyba. Płótna robimy bardzo dużo. Płótna robimy bardzo dużo, więc to się nie ma co martwić. Zboże, zboże, to jest ten główny problem, żeby tutaj na pewno mieć żarcie dla wszystkich. Te pola można tutaj wykorzystać właściwie.
Właśnie tak, właśnie to uczynimy. Wykorzystamy te pola tutaj. No skoro są, to czemu nie? Tutaj połączymy sobie drogę tak. Okej. Kanał irygacyjny już mamy na miejscu, więc nawet nie trzeba za bardzo kombinować. Tylko muszę tu jakoś to sensownie połączyć. A, w sumie mogę stąd pociągnąć. Wyjdzie na to samo. No tak, przecież ja tutaj miałem żurawia wodnego. Oj, oj, oj. Zapomniałem o tym kompletnie. I forgot about it. No, nieważne. Dobra, zrobimy tak i zrobimy to jest połączone drogami. Jest. Mają tam dojazd. Dobra, super. Zawsze to 9 pól dodatkowe. Jeszcze tutaj w razie co będzie można upchać trochę plantacji pszenicy. A w sumie to zrobimy. Wykorzystamy te tereny tutaj pustynne bardziej, bo czemu nie? Jak są, to why the hell not? Dobra, tutaj dorobimy kilka pól. Te lasy tutaj wytnę troszkę. Dobra. Dobrze. Przynajmniej będą regularne plony, nie? Więc w sumie ma to jakiś plus. Dobra, kanał irygacyjny. Jakby to teraz pociągnąć, czekajcie. No tak trochę z dupy to tu zrobiłem. Tu mogę, tu będzie mógł pociągnąć. Dobra, tutaj pojedzie. Dobra, to ten tutaj wywalmy. Okej. I pociągniemy tędy. Będzie tak. Okej. I tutaj tak. O. Dobra. Super. Rybki chcecie. Okej. No dobra, no zaraz wam damy rybki. Powolutku, tylko muszę zrobić ten. Tam, gdzie łowią ryby, nie? Te przystanie rybackie. A, bo ten tutaj nie będzie miał nawodnienia. Dobra, przerobimy to troszkę. Zrobimy tak. Sobie niepotrzebnie utrudniam robotę tą dzielnicą tutaj, ale dobra, ale przynajmniej jest ciekawie. Dobra. Dobra. Pięknie. Nie mam blokady drogowej? Czekajcie. Jest, no właśnie. Blokadę dajmy tutaj i tutaj. O! No, pięknie. Dobra. To sobie będziecie uprawiać nasze piękne zboże. I teraz rybki, tak? Tutaj chcieliście rybki. No nie mamy za bardzo... Nie, tu... O, tu jest bardzo ładne nadbrzeże do połowu ryb. No i pięknie. Dobra, no i bardzo pięknie. To zrobimy sobie takie dwie przystanie. One sobie będą zbierać rybki stricte na potrzeby dla faraona. Zresztą bym mógł też dać, nie? Dobra, wypierdzielimy tą gliniankę. Tutaj będą przystanie rybackie stricte pod to. Tutaj połączymy to tak. O, wszystko się zgadza? Tak, jest połączenie drogowe. Super. Więc jeszcze gdzieś tu damy magazynek. Bardzo i on będzie na ryby. Dobra, to będziemy mieli rybki dla naszego... Znaczy faraona, Boże, ja jestem faraonem, o czym ja mówię? Dla ludu naszego egipskiego, nie? No, wiadomo o co chodzi. <clears throat> Trochę mi się poplątało. Trochę mi się poplątało. No ale dobra, zdarzy się. Dobra.
Teraz tak, my możemy robić mięso, nie? No właśnie. Teraz nie wiem, czy iść w ryby, czy pójść w masową produkcję mięsa. Tylko pól mam sporo, więc mógłbym teoretycznie pójść w mięso. No nie? Tylko musiałbym... Czy ja mogę słomę importować jeszcze raz? Nie, nie mogę. <laughs> Pójdziemy w mięso. Czemu nie? Nie ryby, pójdziemy w mięso. Trochę, może będzie trochę trudniej, ale pójdziemy w mięso. Dobra, tutaj wyciśmy sobie teren. Bo ja chcę tą dzielnicę bogaci zrobić, nie? Właśnie, jakie mam wymagania populacyjne? Nie mam. Okej, czyli te dwie dzielnice powinny mi wystarczyć. No dobra, okej. To idziemy w bogaczy. To jest 8, 11, 13 na 13, nie? Ten taki mój standardowy rozmiar. Dobra, to zrobimy tak. To jest 12. To jest 12. I to powinno być 11. Jest, dobrze. Czyli wyszło wszystko wymiarowo. Zrobimy połączenie. Zrobimy tak. I poczekamy jeszcze chwilę. Muszę... Kupimy ten szlak handlowy, jeszcze chwilę poczekamy, bo te pieniędzy nie mam. Także chwileczkę musimy poczekać na dopływ gotówki, taki większy. Jak będę miał tak z 3-4 klocki, to wtedy się zajmę tym. Zrobię drugi magazyn może na słomę i trzeci, żeby mieć tą słomę, kurde, wiecie, bo to się, kurde, nam przyda. Ta słoma się nam przyda do mięska. Straw acceptable, poprosimy. Proszę tą słomę tu nam przywieźć. Dobra. Jadą chłopaki ze słomą, super. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Słoma się przyda. Będziemy mieli mięsko. Cegły się robią w razie czego. Rybki powinny się zacząć zbierać. Już powoli tam pierwsze się pojawiają. Chyba zdążymy w 9 miesięcy. Chyba zdążymy. Tu już są dwie, tu już są kolejne ryby. Chyba zdążymy, mi się wydaje. No, zdążymy. Dobra, nie mamy znowu pieniędzy. To jest mały problem, bo kurde, z tymi pieniędzmi jest to różnie, zauważyłem. No przez ten granit i miedź pewnie, nie? Właśnie, czy ja eksportuję broń? No eksportuję, no to dlaczego wy nie kupujecie tego? Proszę kupować broń. To jest szlak morski, czekaj, ty. Ojej, to jest szlak morski, a Boże, jestem debilem. Oj, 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 no to poleciałem, nie? Ach, nieważne, dobra. Czekajcie, to jest magazyn na glinę? Nie, chcę magazyn na glinę. Tutaj proszę pobierać całą broń. Najwyżej na glinę zrobimy miejsca tutaj troszkę. O, zrobimy tak i tyle. Dobrze. Ale poleciałem, nie? Ja się dziwię, dlaczego pieniędzy nie ma. <laughs> XD. Tutaj macie już trade, no. <laughs> XD. To było dobre. O, już jadą od razu chyba po broń, z tego co widzę. Tak, już jadą, już jedzie broń. No, no to zaraz powinniśmy mieć spory napływ gotówki do miasta. No, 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 no. No, to ja rozumiem. To ja rozumiem. Dobra. To lecimy w takim razie. Najwyżej to robimy jeszcze trochę pól zboża. Czemu nie? Miejsca będzie sporo, słuchajcie. Miejsca będzie sporo. A, w sumie od razu to zrobię. Tylko niech tutaj ten Nil z powrotem nam Cofnie się. Zrobimy oczywiście kompleks świątyń, żeby był. To są jakieś krzaki chyba. Tak, coś tu jest. Trzeba powywalać te wszystkie, bo to nam niepotrzebnie utrudnia robotę. Jeszcze coś jest? Tak, coś jeszcze było. Rzeczywiście. Dobra. O! Teraz weszło. Dobra, proszę bardzo. Znowu nie mamy pieniędzy, ale to jest problem tymczasowy, spokojnie. Dobra, może wstrzymamy się. O, już mamy pieniądze, dobra. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Teraz tak, to musi być, to musi być, to musi być, to, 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 oczywiście szkoła musi być, biblioteka musi być, musi być sąd, muszą być dwa bazary, które będą kupować wszystko poza rybami. Ryb proszę nie kupować. Tak jest. Dobra. Coś jeszcze? A, jeszcze posągi oczywiście, żeby wiecie, te domy mogły się rozwinąć ładnie. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Na środku damy coś innego. O, zrobimy tak i tutaj damy te koty. Voila. Dobra. Jeszcze rozrywki potrzebujemy dom senetu. No i zoo. I zoo również potrzebuje słomy, z tego co pamiętam, także jak widzicie, zoo jest absolutnie przepotężne. O jeny, ja pieniędzy w ogóle nie mam, czekajcie. Zapiszmy grę, może. Zauważyłem, że gotówki nie mam. Dobra, dobra, jest okej, bo już się bałem przez chwilę, nie? Już się przez chwilę bałem, że będzie jakiś problem, ale nie, jest okej. Dziczyzny potrzebujecie, tak? Ale dziczyznę mamy, więc na spokojnie. I zoo działa. Ile to pracowników? W ogóle 30. Nice, nice, nice. O, możemy rybki wysłać. Proszę bardzo. Proszę was bardzo. Rybki dostarczone. O, mamy już ogrom pieniędzy, spoko. <laughs> Teraz jak eksport broni poszedł, to moment się stan konta naprawił. Słuchajcie, także git. Dobra, idziemy w produkcję mięska. Produkcję mięsa zrobimy. Tutaj chyba gdzieś, nie? Tutaj zrobimy hodowlę bydła. Usuńmy te lasy. Nie oszukujmy się z drewna i tak już takiego biznesu nie ma teraz, bo już sporo terenów zajumałem, na których można by było drewno pozyskiwać. I mamy dosyć duże dochody już, więc nie ma co przejmować. Cattle Ranch. Dobra. Zrobimy taką fermę, taką porządną fermę. No, niech będą 4. Proszę bardzo. Tu jeszcze zmieścimy. O, w ten sposób. Dobra.
Tu tak. Jeszcze tutaj połączymy drogowo, żeby to wszystko się trzymało kupy. Dobrze. Tu odcinamy, odcinamy, odcinamy. Jest taka jedna dróżka ładna. Super. Placówka, remiza nawet dwie. Czemu nie? I z dwa magazyny na mięso. Tutaj niech będą. Meat, proszę bardzo. Meat, proszę bardzo. Jeszcze damy jeden magazyn na słomę. Tak, czemu nie? Straw. Proszę bardzo. Tutaj myślę, że to wystarczy. 8% bezrobocia. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Nawet bym powiedział wyśmienicie. Tutaj domki powoli rosną. Proszę bardzo, macie plac jeszcze. Żeby wam było ładniej. Tutaj się nie rekrutuje? A nie, rekrutują się. Okej, to działa, tylko powoli się rekrutują. Okej, spoko. Mięsko się robi już, super. Super, super, super. Właśnie co jeszcze dobudujemy kilka domów, jak będzie potrzeba, nie? No to słuchajcie, to nie jest... To zawsze to, wiecie, to jest jakiś problem, jak będzie takie zapotrzebowanie. To się coś ogarnie. Zaraz powinno zboże dojechać. Tak jest, dojechało. Dobra. To zajmijmy się teraz importem dóbr luksusowych. Nie będziemy importować diamentów, bo po co? Będziemy importować bezpośrednio biżuterię. 1600. Stać mnie na to. I kadzidła to samo. 1000. I magazyn na to. Właśnie, bo to jest handel morski. To jest lądowy, a to morski. To jest handel morski. Okej. Dobra. Jewelry. Poproszę tradować tym. Tutaj jest magazyn na drewno, nie? Tak jest. Więc poprosimy do połowy i tutaj połowy akceptować proszę na biżuterię. Się na to. I tutaj zrobimy także mięsko do połowy i do połowy to. No i pięknie. Dobra, nie musiałem niepotrzebnie nowych magazynów budować. Wszystko jest w jednym miejscu. Jest w jednym miejscu. Dobra, poczekajmy, może szybko się jeszcze one rozwiną i będziemy powoli ten epizod ten kończyć. Jeszcze będzie oczywiście jeden odcinek z tej misji, także na spokojnie. O, jak widzicie, fajnie to wygląda, jakiś hipopotam, jakiś lew, także spoko sprawa, myślę. Fajnie, że takie coś jest. Fajnie, że takie coś jest. Czekamy na dobra luksusowe. Macie mięsko, więc zaraz powinniście mieć trzeci typ żywności dostępny. Farm mamy dużo, ale chyba nie będę musiał więcej robić. Wiecie? Chyba więcej farm nie będzie potrzebnych. Mamy od cholery zboża, mamy mnóstwo słomy. Także o to się martwić nie będę musiał, absolutnie. Czekamy tylko na dostawy biżuterii i... O, właśnie biżuteria przyjechała. Jeszcze kadzidło musi dojechać. Dojechało, super. O to chodziło. O to właśnie chodziło. Zaraz te domy wystrzelą. Tak, rosną.
Super. Dawać, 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 dawać. Drugi typ, ok, czyli kadzidła muszą wziąć. O, kadzidła już biorą, więc zaraz pójdą dalej. Zapiszmy grę może, bo tutaj te kadzidła ubyły, a ja nie mam pieniędzy, wiecie. W razie czego? W razie czego? Żeby tutaj nie zbankrutować. Okej, dobra, jest okej. I co, nie rośniecie dalej? A, atrakcyjność wam się nie podoba. O, dobra. W porządku, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. No. Od razu lepiej. Od razu lepiej. Mamy 4 największe domy. Jeszcze do upartego tu bym jeden wcisnął. Ale czy chcę? Tutaj mógłbym wcisnąć jeszcze parę zwykłych domów chyba, wiecie? No, tak zrobimy. Wciśniemy tutaj kilka zwykłych domków jeszcze i będzie git. Niech się tu wprowadzą, żeby wiecie, bo jeszcze będzie trzeba... Pamiętajmy, żeby trzeba zbudować obeliski, a to też będzie wymagało siły roboczej. Plus jeszcze musimy wskaźnik kultury poprawić, bo jest słaby. Także... No to trochę potrwa, nie? Czemu mam takie niskie królestwo? Co tu się stało? Dlaczego? Dobra, czekajcie, postawimy rezydencję, będziemy wysyłać prezenty i tyle, nie? Ale co tu się stało, ty? Ktoś mi może to wytłumaczyć? Dlaczego mam aż tak niski wskaźnik? Dobra, naszą rezydencję zrobimy tutaj. Usuń to jeszcze, proszę. O, dobra. No i tu blokadę, by the way, muszę dać, bo z jakiegoś powodu nie zrobiłem. Dobra. Dziwne to, dziwne. Bardzo dziwne, nawet bym powiedział. Te domy będą miały wszystko, no ale w sumie co za problem, nie? Mogą sobie mieć. Nikomu to za bardzo nie będzie przeszkadzało. No, dobra. One i tak bardziej nie urosną, to jest maksimum, bo nie mają miejsca. Także wszystko jest pod kontrolą. Dobra. Słuchajcie, w tym epizodzie to by było na tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas oglądając ten film. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba, będę za to mega wdzięczny. I do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!